Piewca śmierci, rozpaczy i gniewu z piewcą życia, radości, pogody dziwnym trafem spotkali się, żeby poetyckie rozegrać zawody. Przycupnęli na łące pod miastem, wyciągnęli swe pióra, kajety, wprawnie w strofy splatają już wersy i to koniec podobieństw, niestety. Choć patrzyli na łąkę tę samą i bociana, co brodzi przy stawie, jeden widział wnet łąkę ścinaną, a ten drugi śniadanie na trawie. Pierwszy mroczną mgłę, która spowija okolicę wilgotną morową, drugi też mgłę, lecz tę, co owija morze łąk otuliną perłową. Gdy skończyli pisanie swych wierszy, jak przystało, zasiedli do wódki i ten drugi się upił ze szczęścia, gdy ten pierwszy się upił za smutki. Werdykt jury wyłonił zwycięzcę, dwaj poeci wygrali ex aequo, bo na łące tej bardzo jest zimno, chyba że bardzo zrobi się ciepło.